Siemaneczko, cześć! Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony oczywiście ja, czyli MrNorbii. I dziś przychodzę do was z troszeczkę innym materiałem, też poradnikiem, ale nie będzie to poradnik dotyczący tylko jednej rzeczy, ale dzisiaj przedstawię wam 5 efektów takich popularnych, których używają popularni youtuberzy. Jeżeli taka seria wam się spodoba i chcielibyście więcej odcinków właśnie takiej, powiedzmy sobie, zrobimy serii 5 efektów, których używają więksi youtuberzy, to zostawcie pod tym odcineczkiem łapkę w górę i to będzie dla mnie znak, że chcecie czegoś takiego więcej, a ja już się pitulę i lecimy do premierki. No i standardowo podczas montażu oczywiście przypomniało mi się, że nie powiedziałem o bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie o tym, żeby was zaprosić na mojego Twitcha, bo tam codziennie odbywają się streamki, nawet założyliśmy serwer Minecraft dla widzów, zapraszam do ogarnięcia sobie. Także słuchajcie, codzienne streamki na moim Twitchu oraz czasami wrzucę jakąś fajną fotkę na Instagrama i to są generalnie powiadomienia o nowych filmach czy streamach. Także możecie również wbić. No i ja już nie przeszkadzam i lecimy do poradnika. Okej, zobaczcie, mam przygotowane 5 wycinków takiego mojego gadania bezsensownego. No będzie 5 efektów. Pierwszy efekt będzie taki efekt, że jest pomniejszony ekran, jest czarno-biały i jest takie echo w tle. Jak takie coś wykonać? Jest to bardzo proste. Zaznaczamy sobie oczywiście nasz materiał. Tutaj w Effects Control skalę wpisujemy na jakieś 75. Tutaj w efektach wpisujemy sobie white i nakładamy sobie black and white efekcik. I żeby był taki pogłos, żeby było takie echo, wpisujemy sobie tutaj reverb i nakładamy sobie Studio Reverb na nasz dźwięk. Przechodzimy sobie troszeczkę niżej w zakładce Effect Controls, klikamy Edit i w preset wybieramy sobie Great Hall. Ok, efekcik skończony, zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, ja się tutaj ruszam, testujemy jakiś efekcik, który wam pokazuję, dobra, okej.
Kolejnym efektem będzie taka powiększona głowa i troszeczkę zmieniony głos. To się stało bardzo popularne w ogóle w tym roku, tak zauważyłem.
Okej, słuchajcie, pierw zajmijmy się głosem, wpisujemy sobie pitch i nakładamy sobie pitch shifter na nasz dźwięk. I teraz tak, jeżeli chcemy mieć pogrubiony, niższy, to tu wpisujemy sobie minus 5. I zobaczcie, to tak sobie brzmi.
Dobra, ja się tutaj ruszam, testuję jakiś efekt, który wam pokazuję, dobra,
I oczywiście im niżej tu wpiszecie lub im wyżej, no to ten głos będzie albo niższy, albo wyższy. Jeżeli chcemy mieć wyższy, no to sobie na przykład wpiszmy 5. I teraz będę brzmiał jak Alvin Wiewiórka.
Dobra, ja się tutaj ruszam, testuję jakiś efekt, który wam pokazuje, dobra, dobra, okej.
Okej, powiedzmy, że ja chcę mieć taki podwyższony głos. Dobra, mamy nałożony już nasz piskliwy głosik. No to teraz jeszcze wpisujemy sobie w efektach Spherize. Sorry za mój angielski, ale nie wiem, jak to przeczytać. Nakładamy sobie tutaj Klikamy sobie takie kółeczko. To kółeczko sobie tak na naszą twarz nanosimy gdzieś. Radius sobie zwiększamy. Ta głowa była taka powiększona. I klikamy sobie, musimy przejść na sam początek naszego materiału. To kółko sobie ustawić tutaj, tak na naszą twarz powiedzmy. I klikamy sobie to. Teraz on sobie progresuje jakby ten materiał nasz, czyli wyśledza sobie jakby ruchy naszej twarzy. No i zaraz zobaczycie, jak to wygląda, ja to przyspieszę. Ok, efekcik skończony. Zobaczcie, jak to wygląda.
Dobra, ja się tutaj ruszam, testujemy jakiś efekcik, który wam pokazuję. Dobra, dobra, okej.
Oczywiście nie jest to do końca dokładne. Możemy sobie to kółko ewentualnie troszeczkę zwiększyć i troszeczkę jakby zrobić sobie coś takiego.
Efekcik, który wam...
O, i będzie już dużo, dużo lepiej.
Dobra, dobra, okej.
Kolejny, bardzo, ale to bardzo popularny efekt to będą zmieniający kolorek napisy. Czyli na przykład jak zostawicie, nie wiem, 10 łapeczek w górę pod tym materiałem, to nagram kolejny odcinek właśnie z tej serii 5 efektów, których używają najwięksi youtuberzy. Aby coś takiego wykonać, musimy mieć swoje nagranie. No i tak. Klikamy sobie na klawiaturze Ctrl T, powstaje nam nowy text layer. No i tu wpisujemy, nie wiem, zostaw like. Na przykład, to jest przykładowy tekst. Ok, zaznaczamy ten tekst, klikamy sobie na niego i Ctrl A. Rozwijamy sobie tą strzałeczkę przy tym oku. Wybieramy sobie czcionkę. Ja sobie wybiorę tą, bo mi się podoba. I teraz wybieramy sobie kolor. No to wybierzmy sobie na początku kolor, nie wiem, czerwony. To w sumie nie ma znaczenia, bo to zaraz będziemy animować. Ok, możemy sobie również wybrać stroke'a, żeby był czarny. Powiększmy go sobie trochę, proszę bardzo. Możemy sobie ogarnąć cień, żeby to ładnie wyglądało. Proszę bardzo. Wrzucimy go tylko, żeby był czarny. Dobra. Wyśrodkujmy ten tekst i go sobie powiększmy jeszcze. Zjedźmy tutaj i zwiększymy skalę. O, dobra, dajmy go sobie, nie wiem, na środeczek, proszę bardzo. Możemy sobie jeszcze na niego nałożyć glow, żeby to ładnie wyglądało. I tutaj wybieramy sobie kolor czerwony i ten glow możemy sobie zrobić jakiś taki, powiedzmy, o. I teraz najważniejsza rzecz, jak to zaanimować tak, aby to zmieniało kolorki. No okej, wpisujemy sobie tutaj w efektach change color, nie change to color, tylko change color. Przenosimy go sobie i teraz tutaj zaznaczamy sobie czerwony, przechodzimy sobie na początek naszego tekstu, klikamy sobie w ten zegareczek przy Hue Transform, lecimy sobie do końca i tutaj na przykład wpisujemy sobie jakąś wartość, nie wiem, 100 na przykład. Im więcej tego będzie, tym szybciej się te kolorki po prostu będą nam zmieniać. No i zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, ja się tutaj ruszam, testujemy jakiś efekcik, który wam pokazuję. Dobra, dobra. No tutaj się rusza to bardzo wolno. Możemy sobie najechać na ten punkcik i troszeczkę sobie tą wartość zwiększyć. Na przykład dajmy 500.
I teraz te kolorki będą się już zmieniały tak dosyć szybko.
Dobra, ja się tutaj ruszam.
Kolejny, już czwarty efekt to taki efekt starego filmu. Jak coś takiego zrobić? Lecimy. Ok, słuchajcie, pierw wchodzimy sobie do naszej premierki, zmieniamy sobie skalę, powiedzmy na 80. Teraz musimy sobie kliknąć Window, Workspaces, tutaj wejść w kolor, w zakładce Creative, tu gdzie mamy Look, ja sobie ustawiam po prostu Western. O, proszę bardzo, i mamy taki efekcik. Wracamy sobie do naszych efektów, zakładki Effects i musimy sobie w internecie znaleźć coś takiego jak efekt starego filmu. Bardzo łatwe, wpisujecie sobie efekt starego filmu w YouTube, pobieracie pierwsze lepsze i macie. Przekładamy sobie to do naszej premierki i nakładamy sobie to tutaj. Oczywiście jest to za duże, więc sobie to ucinamy według potrzeb. Możemy sobie to również unlinkować i audio usunąć, bo nie jest potrzebne. Teraz to sobie musimy rozwiększyć tak, żeby to było na cały nasz materiał. Ok, wpisujemy sobie Ultra Key, tyk, wybieramy sobie kolor taki. No i już ostatnim efektem będzie coś takiego, że będzie tło zamazane i główny obraz będzie troszeczkę pomniejszony. Lecimy. Ok, pierw musimy sobie to skopiować. Czyli klikamy sobie Ctrl C, Ctrl V, klikamy sobie tutaj, klikamy Unlink, usuwamy sobie audio, bo jest niepotrzebne. Nakładamy to na to. Proszę bardzo. To, które jest wyżej, zmieniamy sobie skalę, tak jak 75 gdzieś, a to, które jest niżej, wpisujemy sobie white, second white, aby było takie. I teraz wchodzimy sobie Window i Workspaces i Color. Teraz ten kolor edytujemy sobie tak, żeby on był jakiś taki przejaśniony, powiedzmy. Czyli wchodzimy sobie w Basic Correction i tutaj to Exposure, przepraszam za mój angielski, nie wiem jak to przeczytać. Wywalamy sobie gdzieś tak, kontrast wywalamy sobie gdzieś tak, highlight wywalamy sobie gdzieś tak, shadow wywalamy sobie gdzieś tak, no i on sobie się tak prezentuje. Wracamy sobie do efektów i tu wpisujemy sobie Gaussian, Gaussian Blur dokładnie, nakładamy tutaj i tutaj gdzie mamy blurness, powiększamy sobie i teraz, żeby ten drugi film tak ładnie się wtapiał powiedzmy w to tło, tworzymy sobie maskę, klikamy sobie tutaj w opacity w to takie pióro, lecimy sobie w ten sposób z maską i mask feather sobie troszeczkę możemy zwiększyć, gdzieś w ten sposób. Teraz on się tak, jak widzicie, ładnie wtapia i możemy sobie jeszcze tutaj walnąć glowa, tego zwiększyć sobie. No i okej, efekcik skończony. Okej, to było na tyle. Przedstawiłem wam 5 takich jednych z najpopularniejszych, myślę, efektów, jakich używają youtuberzy. Jeżeli chcielibyście takich odcinków więcej, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli jesteście nowi, a wam pomogłem, to zostawcie taki czerwony guziczek tam na dole. Ja byłem MrNorbii, dziękuję za oglądanko. Trzymajcie się, widzimy się już za niedługo. No i cześć!